Kolejny paciorek do tego naszyjnika mazowieckich skarbów. Tym razem to bardzo nowa rzecz. Utworzony w dwa tysiące dwudziestym piątym, przed no trochę ponad pół, pół roku, bo w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego. Teraz listopad i prezentuje się w takiej ascetycznej dekoracji. Liście już pospadały. To czwarty rezerwat z tych utworzonych w dwa tysiące dwudziestym piątym. Trzy odwiedzone bardzo niedawno, a Dębczyna Dewajtis właśnie dzisiaj. Niespełna dziesięć kilometrów od Garwolina, no ale ja jadę dłuższy odcinek, bo około pięćdziesiąt kilometrów, żeby i jemu się ukłonić. Najokazalsze tu porosły sosny, ale dęby i graby jakby próbują odebrać ten teren i zająć go dla siebie. Podobno przed trzydziestu laty rozmawiałem z panem przy stawach rybnych. Takich dębów jak ten było tutaj zdecydowanie więcej, ale one poszły pod topór, pod siekierę. Teraz, jak ustanowiono rezerwat, może mają szansę te młode osobniki osiągnąć podobne rozmiary do, do tego, pod którym ja stoję. Zawerblował jakiś dzięcioł. Słyszę jakieś sójki. Dewajtis to trwałość, wierność ideałom, miłość i związek z ojczyzną. Taki listopadowy, dzisiaj piętnastego listopada dzień. Bardzo miło się ukłonić Dębczynie Dewajtis. Ale i każdego innego dnia równie miło. Do zobaczenia.